Cześć, mam na imię Kuba i jestem uczestnikiem obozu The Grade Summer Camp dwa tysiące dwadzieścia. Obóz był super! Poznałem świetnych ludzi, aktywnie spędziłem czas, przełamałem własne bariery i lęki. Teraz mam wspomnienia na całe życie. The Grade Summer Camp, czyli świetnie spędzony czas.
Myślę, że spodziewam się masy dobrej zabawy, dużo wysiłku i przede wszystkim odpoczynku. I przekonało mnie do tego przede wszystkim to, że masa moich znajomych tutaj jedzie i pomyślałem, że będziemy się razem super bawić.
The Grade Summer Camp, scena pierwsza, ujęcie pierwsze.
Stop that. Stop that. Stop that.
Dawaj Mati, dla filmu wszystko.
Stop that. I hear 'em chatting the noise. Move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Yeah. Just too sharp with the prize. White girls let it tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution. Cold like zero degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in the cage, I'ma let out the, let out the, wake up, get out the sheets. We came for one man, forget about peace. You take the west, I take on the east. I'ma put them in the cage, never let out the, let out the, let out the. Yeah. I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Just too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution. Please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the, let out the, let out the. Big shoes, check out the crease. Blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he step out the cleats. When the whole place scream, gotta get out the, get out the. Yeah, I, I hear 'em chatting the noise. Move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the prize, white girls, let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution. Stop that.
Uwaga, kajak!
That.
Cześć, nazywam się Mateusz Dawidowicz. Jesteśmy już po obozie, właśnie niedługo wyjeżdżamy, a za nami ciężki tydzień w Leśnej Dolinie. The Grade Summer Camp to był obóz pełen wrażeń, pełen rozważań, gdzie, gdzie chcemy dążyć, na jakich celach się skupić, jaką drogę wybrać. I najbardziej mnie cieszy to, że, że mogliśmy wspólnie się skupić na rozwoju, razem się wspieraliśmy. Dużo rozmów o męskości. Weszłeś mi w kadry, jak bo ja ci daję na wycięcie.
Tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution.